Witajcie. Dzisiaj kręte ścieżki mają taki dylemat, taki śmierdzący temat. O, kupiłem papier toaletowy. Nie będę ujawniał firmy, bo to nie ma znaczenia, ale z jednej strony, czyli od strony zewnętrznej, są na nim takie ładne kwiatuszki. Od tu wewnętrznej strony, no jest gładki, nie ma tam kwiatuszków. No i teraz zadałem sobie takie pytanie. No, miewałem poprzednie papiery, które były z jednej strony i z drugiej strony takie same. Tutaj jest strona lewa i prawa, albo górna i dolna, jak to ktoś tam powie. No i w związku z tym mam pytanie do Was. Którą stronę trzeba wykorzystać do tego śmierdzącego tematu? Czy tą stronę wewnętrzną, o taką, czy tą stronę zewnętrzną? No i tutaj chciałbym Was zapytać o to, którą stroną Wy ten papier używacie. Drugi znowu temat, drugie pytanie. Jak widzicie, powiesiłem ten papier, no, żeby się odwijał od tamtej strony. No i w związku z tym teraz mam pytanie, czy on powinien wisieć tak, a może powinien wisieć tak. No i teraz, no, faktem jest, że teraz się ładniej prezentuje. No w związku z tym, no, taki krótki filmik, może zabawny, może nie, no ale <laughs> czemu nie zadać Wam pytania, którą stroną powinien teraz wisieć? I no, z moich doświadczeń, no ja wieszam stroną odwrotną, czyli papierem od ściany, bo jak wisi w ten sposób, no to no trochę mi tu przeszkadza w łazience i przy muszli, tutaj niedaleko jest muszla. O.
No i teraz jak wy to widzicie? Czy ten papier wisi teraz prawidłowo, czy nieprawidłowo? Także zachęcam do komentowania, no, a potem lajkowania i subskrybowania mojego kanału, bo na krętych ścieżkach można różne tematy i różne filmy zobaczyć. Hejka, do następnego.